Jedni nad nią płaczą, inni wycierają sobie gębę. A konstytucji to nie rusza. Żeby ruszyć jej zapisy, potrzeba rozsądku, a nie łez czy też głupich żartów. I dlatego zupełnie na poważnie pierwszy ruch chce wykonać prezydent Karol Nawrocki. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Ruszamy i my.
Czas na debatę o nowej konstytucji. Na polskiej scenie politycznej przybierają na sile głosy w tej sprawie. Jeden z tych głosów już za chwilę w Plusie. Dramatyczny wypadek niedaleko Górowa Iławeckiego w Warmińsko-Mazurskiem. Zginął 30-latek i 3-miesięczne dziecko. W Plusie także śledczy rozpracowują zorganizowaną grupę przestępczą handlującą narkotykami. Działała w tak zwanym darknecie, czyli ukrytej części internetu. Na Mistrzostwach Świata w siatkówce odpadają faworyci. Już wiadomo, że Francja, aktualny mistrz olimpijski, nie wyjdzie z grupy. Za burtą także Brazylia.
Wielokrotnie łamana, naciągana i nadużywana. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej nie jest idealna i jej czas w dotychczasowej formie zdaje się mijać. Stąd potrzeba pracy nad nową ustawą zasadniczą, która będzie przepisem na państwo prawa i praworządności. Sygnał w tej sprawie już w swoim pierwszym wystąpieniu wysłał prezydent Karol Nawrocki, a teraz ten głos przybiera na sile.
O tym słyszy się coraz częściej i mówi się coraz więcej. Polska potrzebuje nowej konstytucji. Ten głos zaczyna rozbrzmiewać i są już pierwsze cele.
Pałac Prezydencki stanie się, drodzy Państwo, nie tylko miejscem funkcjonowania Rady Konstytucyjnej, ale także miejscem, w którym otworzymy, mam nadzieję, narodową, uczciwą dyskusję o tym, jak ma wyglądać Konstytucja roku 2030.
Obecna Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej nie jest doskonała, o czym mówią sami eksperci prawa, a przez blisko 30 lat wielokrotnie łamana i nadużywana. Stąd potrzeba klarownych zasad współpracy politycznej, zadbania o bezpieczeństwo państwa i uregulowanie instytucjonalnych kompetencji.
Są przedstawione założenia, moja propozycja założeń do nowej konstytucji, ale jest też bardzo ważna część, tak naprawdę cztery rozdziały poprzedzające te założenia, taka analiza tego, gdzie się znaleźliśmy, gdzie jesteśmy, jeżeli chodzi o chaos prawny, o system wymiaru sprawiedliwości, o system prawny, o sposób działania państwa. Jak to się stało, że w tym miejscu jesteśmy?
Odpowiedzi na te pytania daje profesor Krzysztof Szczucki w swojej najnowszej książce Tyrania praworządności.
Ten tytuł, drodzy Państwo, jest przewrotny.
To nie laurka dla Prawa i Sprawiedliwości, ani jednostronny atak na obecną władzę Donalda Tuska. To próba uporządkowania chaosu prawnego i uzdrowienia pogwałconych zasad. Tyrania praworządności Krzysztofa Szczuckiego to początek dyskusji nad potrzebą uchwalenia w Polsce nowej konstytucji.
No i mamy to, początek debaty o nowej konstytucji. Dzięki książce Tyrania Praworządności Krzysztofa Szczuckiego, mojego znakomitego ministra Można powiedzieć, że rozpoczynamy ogólnonarodową debatę o potrzebie, o konieczności nowej konstytucji.
Potrzeba ta to wyzwanie na najbliższe lata dla całej klasy politycznej i wszystkich Polaków.
Jedna z ważniejszych pozycji, jeżeli chodzi o tę wielką dyskusję nad nową ustawą zasadniczą.
A ważnym celem nowej ustawy zasadniczej jest też w przyszłości zapobieżenie jej łamaniu.
Udana akcja cyberpolicji. Służby zatrzymały kolejnych podejrzanych o członkostwo w narkotykowym gangu. Przestępcy mieli działać w tak zwanym darknecie.
Zatrzymania to efekt śledztwa Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. Śledczy rozpracowują zorganizowaną grupę przestępczą handlującą narkotykami. Proceder miał się odbywać od 2 lat na terenie województw małopolskiego i śląskiego. Przestępcy działali w ukrytej części internetu. Dotychczas w śledztwie zarzuty usłyszało kilkudziesięciu podejrzanych. Teraz mundurowi zatrzymali kolejnych 4. Wszyscy trafili do tymczasowego aresztu na 3 miesiące. Siły bezpieczeństwa Wenezueli przechwyciły ponad 3,5 tony kokainy. Władze skonfiskowały też łódź motorową oraz sprzęt do telekomunikacji. W sprawie zatrzymano 4 osoby. Reżim Nicolasa Maduro o zajście oskarża amerykańską Agencję do Spraw Walki z Narkotykami. Relacje pomiędzy krajami są bardzo napięte.
Stop sending Tren de Aragua into the United Stop sending drugs into the United States.
Przestańcie wysyłać narkotyki do Stanów Zjednoczonych.
W ostatnim czasie Amerykanom udało się unieszkodliwić 3 narkotykowe łodzie płynące z Wenezueli. Tragiczny wypadek w powiecie bartoszyckim w Warmińsko-Mazurskiem. Samochód na angielskich numerach rejestracyjnych uderzył w przydrożne drzewo. 30-letni kierowca zginął na miejscu. Służby próbowały uratować życie 3-miesięcznego niemowlęcia, jednak dziecko zmarło. Samochodem podróżowała także 29-letnia kobieta i 3-latek. Oboje trafili do szpitala.
Lato, lato wszędzie oszalało, zwariowało moje serce. Weekend będzie rzeczywiście zwariowany, co pokażemy za chwilę na pogodowych mapach. Udowodnimy także, że dżokej koniowi wcale do zwycięstwa potrzebny nie jest. No to wio.
Radni sprzeciwiają się likwidacji ostatniej porodówki w Lesku na Podkarpaciu. Placówka czeka na obiecaną pomoc finansową od rządu Donalda Tuska. UEFA milczy w sprawie skandalicznego zachowania kibiców Maccabi Haifa w meczu z Rakowem. Inaczej jednak reaguje na oprawę pirotechniczną stworzoną przez kibiców polskich drużyn. Już jutro startuje 39. Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów i Multimediów Niepokalana 2025.
Ognista burza w Polsce. Nie jest to jednak ostrzeżenie synoptyków, a raczej wojskowych. Ognista burza to ćwiczenia Wojsk Obrony Terytorialnej. Terytorialsi z całego kraju doskonalą umiejętności na poligonie w Nowej Dębie w Podkarpackiem. Grzmotów rzeczywiście tam nie brakuje.
Ćwiczenia są częścią największego tegorocznego przedsięwzięcia Sił Zbrojnych RP Żelazny Obrońca. Żołnierze w Nowej Dębie trenują wykorzystanie nowoczesnych systemów uzbrojenia, takich jak granatniki przeciwpancerne czy moździerze. W ćwiczenia zaangażowanych jest około 400 terytorialsów z całego kraju. Radni powiatu leskiego sprzeciwili się likwidacji ostatniej w Bieszczadach porodówki.
Za uchwałą 5 głosów, przeciw 6, 3 głosy wstrzymujące się.
To jednak nie daje pewności, że porodówkę w Lesku uda się uratować. Tamtejszy oddział ginekologiczno-położniczy nie działa już od prawie 2 miesięcy. Oficjalnie z powodu remontu, ale tak naprawdę szpital powiatowy w Lesku ma nie tylko olbrzymie problemy finansowe, ale i kadrowe.
Programów naprawczych już trochę było w tym szpitalu, żaden nie został wdrożony, ale każdy z nich ma wspólny mianownik. Cięcie kosztów personalnych, cięcie kosztów, po prostu zamykanie jednostek nierentownych.
Władze szpitala i powiatu od ponad roku czekają na obiecywaną przez rząd Donalda Tuska pomoc, która jednak nie nadchodzi. W tym roku na Podkarpaciu zamknięto już dwie inne porodówki w Nisku i w Przeworsku.
Co by się stało, gdybyśmy mogli otworzyć drzwi i raz jeszcze przez nie przejść po to, żeby znowu przeżyć przełomowy moment z przeszłości? Takie pytanie stawiają twórcy amerykańskiego komediodramatu Wielka, Odważna, Piękna Podróż. Warto obejrzeć, żeby potem nie wyważać drzwi, które film już otworzy.
Hi. Are you here by yourself?
Wielka, odważna, piękna podróż to historia nieznajomych, którzy spotykają się na weselu wspólnego znajomego. Po imprezie, dzięki zaskakującemu zbiegowi okoliczności, wyruszają razem w podróż, dzięki której mogą ponownie przeżyć ważne chwile ze swojej przeszłości. Czy wykorzystają szansę, by odmienić swoją przyszłość? Zdjęcia do produkcji kręcono w Los Angeles, a w rolach głównych zobaczymy Margot Robbie i Colina Farrella. Film trafi jutro do polskich kin.
What is that?
Spotkania autorskie z twórcami, projekcje filmowe, prezentacje fotografii inspirowanych Ewangelią to tylko niektóre z wydarzeń, które zaplanowano w programie 39. Międzynarodowego Katolickiego Festiwalu Filmów i Multimediów Niepokalana 2025 w Józefowie i Ołtarzewie na Mazowszu. Miłośnicy kina zobaczą m.in. Gdy kwitną kasztany, Nasz Nazaret w reżyserii Rafała Bryla, Jasną Górę bez tajemnic Krzysztofa Żurowskiego i Anioły Miłosierdzia Grzegorza Kicińskiego. Festiwal rozpocznie się jutro i potrwa do niedzieli. Na Podkarpaciu muzyka ożywia zabytkowe drewniane kościoły i cerkwie. Organizowany co roku w Radrużu, Łówczy i Lubaczowie festiwal Rezonanse łączy dźwięki z tradycją, naturą i sztuką oraz wraca do ich początków i korzeni. W tym roku wystąpią m.in. Ania Broda, Jacek Hałas i Jan Kiernicki. W programie także warsztaty zabawek jaworowskich i zwiedzanie wystawy Jaworów Ludowe Barwy Roztocza. Festiwal odbędzie się od 10 do 12 października.
To podobno najważniejsza ze spraw nieważnych, no i dlatego wzbudza tak duże emocje. A już piłkarska Liga Mistrzów to coś, co tygryski lubią najbardziej. Mateusz Nowak też założył koszulkę, prawie w tygrysie pasy, i ruszył na polowanie. Ofiarami padli piłkarze Telewizji Republika.
Liga Mistrzów wróciła, wróciła z przytupem. Najlepszym dowodem na to jest mecz mojego ukochanego klubu z Borussią Dortmund. W drugiej połowie padło tam 8 bramek. Starcie zakończyło się remisem, mimo że jeszcze w 93 minucie Juventus przegrywał różnicą 2 goli. Piękne emocje, ale nie łudzę się, że stara dama wygra te rozgrywki. Coś mi mówi, że to może być sezon Roberta Lewandowskiego, Wojciecha Szczęsnego i Barcelony. A jakie zdanie w tym temacie mają inni piłkarze reprezentacji Telewizji Republika? Bo podobno co nieco o piłce wiemy.
Idziemy!
Na pierwszy ogień idzie trener.
Paryż będzie górą ponownie. Zbudował potęgę. Jeszcze nigdy w historii nie zdarzyło się, żeby francuski klub obronił trofeum w Pucharze Europy, czy też potem w Lidze Mistrzów. No to to będzie ten pierwszy raz.
Czyli typ pewny. Argumenty wydają się logiczne. Bo przecież ostatnio to właśnie oni wygrali, a wczoraj rozbili 4-0 Atalantę. Walec.
Ja powiem osobiście, że wolę siatkarską Ligę Mistrzów, tam przynajmniej polskie kluby odnoszą sukcesy, ale ta piłkarska też jest fajna. Jeżeli chodzi o mojego faworyta w tej piłkarskiej Lidze Mistrzów, to tutaj się nic nie zmienia od wielu, wielu, wielu lat i mocno trzymam kciuki za Real Madryt.
Real zaczął jednak niemrawo, ale jak to Real, wygrał.
Wydaje mi się, że Real jest najpoważniejszym z kandydatów do wygrania tegorocznej Ligi Mistrzów, ze względu na to, że poprzedni sezon był pełen rozczarowań. Uważam, że Real ma dużo do pokazania nie tylko kibicom, lecz rywalom, z którymi się zmierzy.
Zobaczymy, jak dziś odpowie Duma Katalonii, która, jak się okazuje, ma w naszej redakcji wielu kibiców.
Będąc Polakiem oczywiście kibicuję drużynie, w której grają Polacy, no a jednak serducho podpowiada, że ta Barcelona, no i spełnienie marzenia Wojciecha Szczęsnego.
Zdecydowanie Barcelona. Ostatni sezon pokazał, że są bardzo mocni pod wodzą nowego trenera, już teraz nie nowego, Hansiego Flicka. Ja również Barcelonie też kibicuję.
Tak wyglądają nasze typy. Proszę się przyjrzeć i zapamiętać. Finał 30 maja. Wtedy przyjdzie czas rozliczeń.
Niech żyje Barcelona.
Mówię ci, Real Madryt wygra Ligę Mistrzów.
Moim zdaniem Real jest już sytym tygrysem, sytym lwem.
Panowie,
Real Madryt jest Mr. Champions League.
Panowie, dobra, no to kto w końcu wygra?
Nie no, PSG wygra. No mają pęd, mają fantazję, mają młodzieńczy polot. Mają wszystko, czego trzeba. No.
Real Madryt, Galacticos.
Jakie tam Galacticos? Galacticos to byli parę lat temu, teraz to czas na fantazję. No.
Real Madryt.
Czas na młodzieńczy.
Dobra,
Niech wygra lepszy.
Czyli kto? Legendy głoszą, że dyskusja trwa cały czas, a Rafał tylko na chwilę przerwał, bo przecież ktoś ekspres poprowadzić musi.
Mówię ci, że jak będzie finał PSG Real, to Real wygra Ligę Mistrzów.
PSG, ale zaraz wrócimy do tej rozmowy. A na razie pogoda. Przed nami ostatnie tak ciepłe dni przed nadejściem kalendarzowej jesieni. W weekend czeka nas niespodzianka w postaci słońca i wysokich temperatur, ale poniedziałek zmieni ten sielski obrazek i powieje znowu jesiennym chłodem. W sobotę przygotujmy się na powrót lata. Termometry pokażą nawet 29 stopni na południowym zachodzie. Deszczu nie uświadczy, a najwięcej słońca zaświeci na południu. Wysokie temperatury, słońce i zero deszczu to wszystko czeka nas również w niedzielę. Jedynie na Mazowszu może się delikatnie chmurzyć. Na termometrach od 24 stopni na Podlasiu do 29 na Śląsku. Za to w poniedziałek na zachodzie powieje chłodem. Termometry pokażą tam od 16 do 18 stopni, a do tego pojawią się deszczowe chmury. Ciepła i pogodna aura utrzyma się w centrum i na wschodzie. Tam wciąż jeszcze do 27 stopni. Równe szanse w sporcie? Zapomnijcie. Tu także są równi i równiejsi. UEFA nie miała problemów z ukaraniem polskich klubów za drobiazgi, ale skandaliczny transparent pato kibiców Maccabi Haifa, którzy nazwali nas mordercami od 1939 roku, dotąd pozostaje jakoś bez reakcji. Ekspresowi Plus to się w głowie nie mieści.
Od ponad miesiąca UEFA zamiata pod dywan skandaliczne zachowanie kibiców Maccabi Haifa z meczu z Rakowem w eliminacjach Ligi Konferencji. Zamiast tego nakłada kary na polskie drużyny za m.in. pirotechnikę czy, uwaga, niewłaściwe zachowanie kibiców. Cóż, równi i równiejsi. Cierpliwość na wyczerpaniu zdaje się być w hiszpańskim rządzie. Po wydarzeniach na Vuelcie premier Pedro Sanchez jasno zadeklarował, że Izrael powinien zostać wykluczony z międzynarodowych zawodów, podobnie jak Rosja. Z kolei Paszti López z Kongresu Deputowanych Hiszpanii rozważa bojkot Mistrzostw Świata. Jeśli Izrael zakwalifikuje się na mundial, to rząd zrobi wszystko, by Hiszpanie na niego nie polecieli. Dziś ostatnie 6 spotkań w ramach pierwszej kolejki Ligi Mistrzów. Czy na placu gry zobaczymy Roberta Lewandowskiego? Zdaniem katalońskiej prasy tak. Polak wypracował sobie miejsce w wyjściowej jedenastce po ostatnim udanym występie w lidze i zagra tego wieczoru przeciwko Newcastle United. Na koniec sensacja, która stała się faktem. Mistrzowie olimpijscy za burtą Mistrzostw Świata. Francuzi przegrali dziś mecz o wszystko z Argentyną 2-3 i kończą swoją przygodę z siatkarskim mundialem już na fazie grupowej. Z grupy C awans do 1/8 finału obok Argentyny wywalczyła Finlandia. To nie wszystko. Z mistrzostwami pożegnał się kolejny kandydat do tytułu Brazylia. Canarinhos ulegli Serbom 0-3. Ich sytuację mogli uratować jeszcze Chińczycy, którzy jednak przegrali z Czechami. Turniej pełen niespodzianek.
Koń by się uśmiał, oglądając tę historię. No bo to żywy dowód na to, że gdy dżokej z siodła, koniom lżej i na metę pędzą także i w sto koni ich nie dogoni.
Nearly in. And the Blue Trail, it didn't look as though William Buick was ready there on Blue Trail, and the horse has gone without him. Down the hill, also Taja Lola, who veered off a true line, Grenoble further back, and Hula Baloo as now they're starting down the home straight from the noseband. It's Swilcan Bridge, then one for the gutter on the inside, Box to Box, and then Knowlton Cross behind these as they head now inside the final 2.5 furlongs. Mr. Big Stuff trying to... Warhorse is running on well now in third. Swilcan Bridge is wearing down O'Herbert's Reign. Warhorse and Grenoble is flying home from the back. Swilcan Bridge, Swilcan Bridge.
Nie ma co kombinować jak koń pod górę, bo koń jaki jest, każdy widzi i widzi, że jeździec mu wcale do szczęścia potrzebny nie jest, która to teza nie powinna już budzić żadnych kontrowersji. A w wyścigu po rzetelną informację wciąż przoduje program Dzisiaj. W szranki stanie punktualnie o 19:00.
Wojna rządu z prezydentem. Zbrojenia kuleją. Trump w Londynie.
O wizycie amerykańskiego prezydenta w Londynie program Dzisiaj poinformuje bez tradycyjnej angielskiej flegmy. Będzie dynamicznie jak zawsze. Podobny rytm utrzyma także Miłosz Kłeczek, który za chwilę przed Państwem się pojawi, a ekspresem jutro pojedzie Sylwia Krasnodębska. Do zobaczenia.